Jestem wam winny dla, wyjaśnienie, dlaczego znajdujemy się w Krynicy Morskiej, a nie w Charzykowych czy w innym miejscu koło tego parkingu leśnego. Mianowicie postanowiliśmy przejechać yy, się tutaj do Piasków, yy, na parking leśny, dobrze znany kamperowcom, yy, parking, yy, duży parking leśny yy, Piaski albo mały parking leśny Piaski, to chyba należy na, do jednego właściciela. No ale na mały nie chcieliśmy, bo tam nie wiedzieliśmy, a na duży chcieliśmy ze względu na to, że znajomi byli i nam polecili. Oni byli na przełomie y, maja, czerwca. Mm, także powiedzieli, że to było y, jeszcze przed sezonem, więc mieli wygodnie, wszystko elegancko, y, że było dużo miejsca, y, że mogli sobie spokojnie wybrać to miejsce, gdzie chcą stanąć. A my tu przyjechaliśmy, nawet nie wiedzieliśmy, że tuż przed jakimś y, długim weekendem. My jesteśmy tutaj w sierpniu, więc nie mieliśmy pojęcia, że to tak może wyglądać, a zaraz wam powiem, jak to wyglądało. Mianowicie dojechaliśmy tam późnym wieczorem, bo po godzinie dwudziestej, bo musieliśmy dotankować wody do pełna, wymienić butle z gazem, no i zrobić zakupy. Poza tym późno wyjechaliśmy też z Charzykowych, z tego parkingu leśnego, a także yy, ta droga nie jest zbyt wygodna, co prawda jest to niecałe dwieście kilometrów, yy, ale cały czas drogami leśnymi, nawet nie były pasy oddzielone z pasem na, z samochodami z naprzeciwka. Nawet były momenty, że trzeba było jechać yy, po prostu środkiem drogi, bo z prawej strony był tylko żwir wysypany w razie co, gdyby trzeba było się wymijać. No ale no nie była to przyjemna droga, no ale przyjechaliśmy tu po godzinie dwudziestej na ten parking duży leśny w Piaskach. No i już na wjeździe zaczynało się robić szaro, bo już zaczynało się ściemniać powoli. No ale byliśmy zadowoleni, że już przyjechaliśmy. Wjeżdżamy do środka, no i tu się zaczęło już robić nieprzyjemnie, bo przyszedł do nas pan i powiedział, że nie ma miejsc i żebyśmy w ogóle zawracali i wyjeżdżali stąd od razu. Rozejrzeliśmy się i na samym wjeździe już widzieliśmy dwa miejsca. No ale przyszła zaraz za nim jakaś pani i powiedziała, że tu jest miejsce, że na razie nikt go nie zajmuje, więc do jutra możemy zostać w razie co i jutro zobaczymy, jak będzie. Hmm, czy właśnie, że, czy ktoś wyjedzie, czy, czy będziemy mogli stać, więc powiedzieli nam, że do dziewiątej możemy zostać.
Yy, I o dziewiątej się okaże, czy musimy wyjechać, czy możemy zostać. Yy, ten pan był niezadowolony z tego rozwiązania. Yy, mało tego, yy, wręcz był yy, zdenerwowany, że takie coś ta pani wymyśliła. Nie wiem, czy to była pani po prostu z tego kempingu, czy, yy, czy yy, jakaś pani też, która tu pracowała. Yy, no ale w końcu się zgodził, chociaż powiedział, że nie, potem, że tak, potem, że nie, potem, że tak, więc mało kompetentna, kompetentny pan. Wiem, że tam jest kilku panów, także nie będę mówił yy, na razie, jaki to był pan, bo był też mało przyjemny, yy, bo miał yy, dosyć duże pretensje, że jednak się zdecydowaliśmy tam stanąć. Yy, nie był z tego zadowolony w ogóle. No ale powiedział, że zamiast czterdziestu złotych, bo tam się normalnie płaci czterdzieści, to możemy zapłacić trzydzieści. No to już yy, dobra, to już zapłaciliśmy. No ale mieliśmy miejsce tuż po lewej stronie yy, przy wjeździe z takiej górki w dół. Yy, na szczęście spotkaliśmy tam, o, tuż obok nas miał stać bardzo miły pan. Także serdecznie go pozdrawiamy, jeżeli to ogląda. Mm, no ale miejsce było totalnie w dół, nawet jak podłożyliśmy pod tylne koła kliny, to, yy, to nic nie, nie dało praktycznie, auto i tak stało w, yy, całkowicie, yy, no nie, nie było tam w ogóle poziomu, nawet jakbym żadnego, także noc by była nieprzespana. Mało tego, podłożyliśmy pod kliny yy, takie duże kliny, co się na nie najeżdża, pod tylne koła, pod przednie koła takie kliny blokujące, jak się do przyczepek daje. No i zaciągnęliśmy ręczny, wrzuciliśmy bieg, no ale auto jak, y, zaczęło skrzypieć strasznie. Się okazało, że się strasznie napięło ze względu na ten spadek. No i cokolwiek się ruszyliśmy, czy chcieliśmy zmienić y, swoją pozycję jakkolwiek w samochodzie, to y, auto skrzypiało. Nawet jak leciutko się poruszaliśmy, coś ten, to całe skrzypiało, było całkowicie napięte. No dobra, zapłaciliśmy ten. Yy, przesz- chcieliśmy iść na plażę, yy, ruszyliśmy na plażę. Yy, no i szliśmy tam, kawałek trzeba było przejść, no może sto metrów yy, właśnie przez ten środek tego parkingu i patrzymy na prawo, na lewo, są jakieś miejsca pojedyncze, ja wiem z osiem miejsc, ale patrzymy na te miejsca i na te osoby, co tam siedzą na tym parkingu, a tam samochód w samochód w odległości jednego metra. Tutaj stoi samochód, ja wiem, dziesięć centymetrów od drzewa z lewej i z prawej strony, że nawet nie ma jak te, tego bocznego, tych bocznych drzwiczek otworzyć od gazu czy od y, garażu.
Więc nic przyjemnego. Yy, zobaczyliśmy, jak oni stoją. Tutaj o, yy, zaraz yy, yy, dalej kawałek stał yy, samochód, yy, w którym państwo sobie robili grilla. Tuż przed drzwiami drugich państwa, którzy siedzieli na dworzu. Yy, ale w jakiejś odległości, więc było widać, że to nie są znajomi. I dymił im po prostu do środka. Samochód metr w metr zaparkowany, więc nic przyjemnego. Przecież, no dobra, ale to stoimy na razie w dole, jutro o dziewiątej najwyżej wyjedziemy. Przeszliśmy się nad plażę, ale już idąc na plażę, tuż przy wejściu stał toj toj i no śmierdział niesamowicie, było go czuć nawet tuż przy wejściu na plaży. Wchodzimy na plażę, a tam no, są yy, plaża taka, jakby to powiedzieć, no nie za czysta. Yy, wszędzie leżały jakieś yy, resztki po papierosach i puszki i takie rzeczy. Mnóstwo ludzi z tego kempingu i z osobówek, bo tam też osobówki parkowały. A przypominam, że byliśmy tam po godzinie dwudziestej. Także zajęło nam dwie minuty podjęcie dosłownie decyzji, yy, że stamtąd wyjeżdżamy. Yy, już się robiło dosyć ciemno. Po czym w wejściu na plażę mijamy pana, właśnie się pytamy, czy możemy odzyskać tak yy, te trzydzieści złotych, czy nie. No to był niechętny, yy, bo powiedział, że on w ogóle teraz to go nie ma, że on teraz, yy, że teraz go nie będzie, że on idzie na godzinę albo, yy, albo i dłużej i że on nam teraz nie będzie się cofał. Przypominam, ten parking ma ze sto metrów, no to to cofnięcie się to było minuta drogi, ale nie, on się nie będzie cofał. Dobra, podjęliśmy decyzję, wyjeżdżamy. Yy, nieważne, już nawet byliśmy skłonni to spokojnie zostawić, bo miejsce, na jakim staliśmy, nie było warte po prostu nawet yy, zachodu o te trzydzieści złotych. No ale się też zapytaliśmy tego pana, co teraz, jak ktoś wjedzie. A on powiedział, że on nie wie, że nikogo tam nie ma i że on nie wie. No i na szczęście się trafiło tak, że przyjechał kamper z Warszawy, Campervan. I pan musiał się cofnąć, bo wjechali, było widać, minęliśmy ich mniej więcej w połowie kempingu. I, i było widać, że na pewno nie mają tu miejsca wykupionego czy czegoś w tym stylu. Yy, także pan od razu się cofnął i, i nam też oddał i mogliśmy spokojnie wyjechać. Na szczęście nie było problemu z podjazdem pod górę, yy, z wyjazdem z tego miejsca. A dlaczego nie mogliśmy stanąć na tych pustych miejscach? Sami tego nie wiedzieliśmy, dlaczego nie możemy tam stanąć do rana, bo były normalne, proste miejsca do zaparkowania. I chociaż żeby się przespać do tej dziewiątej, to ten pan był, że nie ma wybierania miejsca albo to, albo w ogóle. Już na sam koniec powiedział, bo tak to był, że może nie, mo- że nie możemy, że może możemy.
Ale w końcu powiedział, że możemy na tamtym. A powiedział, że szykuje się długi weekend i że on już ma porezerwowane te miejsca. No to mówimy, że w takim razie yy, już jak tam wjeżdżaliśmy, bo już wyjeżdżając już nam się nie chciało w ogóle tam wracać, ale wjeżdżając się zapytaliśmy właśnie, zanim zaparkowaliśmy, czy możemy tu przyjechać jutro, yy, albo czy możemy prosić o kontakt do tego pana, to też sobie zarezerwujemy miejsce, tak? A on powiedział, że nie, że tak nie ma, także ja nie mam pojęcia, na czym polegała ta rezerwacja, bo powiedział, że to są takie samochody, co one tu przyjeżdżają regularnie, czy coś w tym stylu. No ale powiedział, że nie wiedzą, czy mu się wszystkie zjawią. Także no nie wiem, jakie to było regularne parkowanie yy, i, i jak te miejsca się rezerwuje. Mm, bo powiedział, że nie ma rezerwacji, a, a jak się zapytaliśmy, to co tam ci robią? No rezerwują miejsca. Yy, a to nie było tak, że wyjechały do sklepu i chciały wrócić, czy coś w tym stylu. Yy, tylko że szykuje się długi weekend i że ma wolne miejsca dla jakichś samochodów. Czy kamperów, czy przyczep. Yy, mało tego, patrzymy, a tam stoi, yy, jak szliśmy, że stoi na przykład yy, kamper, a przed nim drugi kamper, a jeszcze przed nim osobówka. I, i jeden drugiego zastawia, więc w razie jakbyśmy coś potrzebowali pilnie wyjechać, to nie ma takiej możliwości. Także cieszymy się, że stamtąd wyjechaliśmy. Parking yy, w naszym odczuciu yy, raczej do niego nigdy nie wrócimy yy, i nie będziemy planować tutaj kolejnej podróży, yy, żeby łączyć go z jakimś przyjazdem tutaj. Nie wiem, jak wasze odczucia yy, i czy byliście. Jak byliście, to chętnie yy, podzielcie się swoją sytuacją w komentarzu, czy było przyjemnie, czy nie. Tamci znajomi, co byli w maju, w czerwcu, yy, byli zadowoleni, ale powiedzieli, że mieli luz, yy, że była możliwość wybrania i, i że pan nie miał jakichś takich większych problemów, ale że też nie był jakiś mega przyjemny. Yy, a tutaj po prostu spotkaliśmy się yy, naprawdę z dziwną sytuacją, z której jeszcze nie mieliśmy do czynienia. Także wróciliśmy tutaj, jesteśmy przeszczęśliwi, mamy równo, stoimy na betonie, na kostce. Yy, no i tu mamy parking za siedemdziesiąt złotych, co prawda, yy, ale mamy spokój. Mało tego, nam przełączyło roaming, już włączyło nas do drugiego państwa, nas przełączyło. Yy, także tam internetu ani zasięgu nie ma w ogóle, nawet na plaży. No, także to tyle tak w większym skrócie i tak. Także zajęło mi to dwanaście minut, no ale nie, więcej nie wrócimy yy, do Piasków na tamten parking. Mało tego, ten mały parking podobno też jest, był cały zapchany i zjazd do niego był dość stromy, także patrzyliśmy na ten zjazd, yy, to aż się wystraszyliśmy, czy na ten duży też taki będzie, ale na szczęście był normalny. No ale to i tak nie załatwiło sprawy, bo spaliśmy w takiej dziurze, jakbyśmy mieli yy, stać właśnie na wjeździe do tego małego parkingu.